Kawa praktycznie wypita, a ja jeszcze nie zacząłem. Dobra, lecimy z tematem. Witam wszystkich podróżników. Dzisiaj no, myślę, że temat ciekawy, aczkolwiek na pewno nie ma tutaj na kanale widza, który by nie słyszał o tajemniczych liniach z Nazca. Ja powiem Wam, że już materiał na ten temat na kanale Zalwit był swego czasu emitowany, aczkolwiek może nie tyle jakby w szczegółach, to jednak tam coś niecoś o tym wspomniałem. Dzisiaj odświeżymy troszeczkę tematykę, ponieważ no, dotarły do mnie ciekawe informacje, ciekawe hipotezy związane właśnie z tymi liniami i kto wie, może właśnie jest to klucz do rozwiązania zagadki owych tajemniczych linii. Ja może na początku pokażę Wam, jak one wyglądają, bo wielu z Was, no na pewno wszyscy je widzieliście, ale tak poglądowo spójrzmy sobie razem na nie. Tutaj tak to wygląda ten płaskowyż, ale my go troszeczkę zbliżymy. On jest o wiele większy, to się rozciąga tam naprawdę bardzo mocno. Ja swego czasu spędziłem, no powiem Wam, godzinami, dniami siedziałem praktycznie codziennie i studiowałem te rysunki. Oczywiście nic nie wymyśliłem ponad to, co, co już można przeczytać z sieci, aż do tego momentu, w którym Wam dzisiaj ten film zaprezentuję, bo zapewniam, będzie ciekawie. Spójrzcie. Tu mamy taką jedną, ogólnie się mówi, że o, to są właśnie te owe linie. Tu widzicie słynna małpa. No i rzeczywiście widać ją tylko z góry, można spekulować, kto i po co ją zrobił. I zresztą powiem wam, że wyjaśnienia, wyjaśnienia są takie, oficjalnie mówi się o y, takim rytuale, który jest tam praktykowany, o swego rodzaju procesjach, które były wzdłuż właśnie tych linii dokonywane i że tamtejsi, tamtejsza społeczność wykorzystywała właśnie to w celach takich religijnych i kultywowała właśnie, powiedzmy, czy też w jakiś sposób no, swoją kulturę propagowała, czy też ją no, rozwijała, tworząc właśnie takie dziwne struktury. Tu jest taka jedna, tu jest ich więcej. Jeżeli byśmy się tam zaczęli szukać, to byśmy na przykład o, znaleźli tutaj słynny kondor i tak dalej, który już jest całkiem no, ciekawie wykonany, tak można byłoby nazwać. Jest taki, jeszcze jest pająk, jest parę innych takich jeszcze figur. Ale powiem Wam, nas dzisiaj to nie za bardzo będzie interesować, bo my zwrócimy uwagę na moim zdaniem coś bardziej interesującego. Na te linie, które, czy też pasy praktycznie można byłoby to nazwać, które wyglądają właśnie tak. Zauważcie, że to jest zupełnie jakaś dziwna, tu taka ciekawa spirala, zobaczcie. To jest zupełnie inna infrastruktura. Zupełnie, coś zupełnie innego. Wygląda raczej jakiś kompleks albo jakaś fabryka na tym miejscu gdzieś, powiedzmy, kiedyś istniała, po której nie został ani ślad, żaden materialny ślad oprócz właśnie tych takich jakby odcisków. Albo, zobaczcie, przypomina to tak naprawdę nowoczesne lotnisko. I powiem wam, że ja nie dziwię się, że pierwsi badacze, badacze tych linii, czy coś takiego, to są po prostu, można, to są bardzo podobne do naszych lotnisk, do pasów startowo-lądowych i tu no oczywiście jakby nasuwa się takie, takie pytanie, czy, czy nie były to jakieś starożytne pasy do lądowania. Tu mamy jeszcze flamingo, widzicie, różne takie z boku linie, takie bardziej właśnie, e, e, czy tu jakaś spirala, następna spirala. Według mnie są to spirale, które, czy też te, te, te rysunki zwierzęce, które były później e, wykonane właśnie przez społeczność, która dotarła na miejsce, kiedy sprawcy tego dla mnie bardzo technicznego tworu ulotnili się, rozpłynęli się tutaj w naszej przeszłości i ślad po nich zaginął. Pozostały legendy. Do dzisiaj nie wiemy właściwie, do czego takie linie komu, ko, na co to komu, tak można było powiedzieć. No oczywiście zwolennicy właśnie tej tezy paleoastronautycznej mają tu cała, ma, całą masę różnych hipotez. Ja powiem wam, że różne były mniej lub bardziej takie logiczne próby wyjaśnienia tego fenomenu. Zaczyna się tu już od okresu czasu, w którym miały powstać, tu są poważne problemy i tak dalej, i tak dalej. A my to po prostu na razie odsuwamy na bok. Ja wam tylko chciałem właśnie pokazać tu, jak to mniej więcej wygląda. Ale jeszcze zanim opuścimy ten ciekawy rysunek, czy też tą mapkę tutaj, to jeszcze jeden taki, jedna taka ciekawostka dotycząca tego, tych, tych struktur. Wszystkie te linie bez wyjątku mają taką konstrukcję, że nie są równoległe. One się schodzą, no ewentualnie rozchodzą, zależy w której strony, z której strony byśmy na to patrzyli. <coughs> No patrzcie, jeszcze nie wyszło.
Jeszcze mnie coś męczy. Albo, albo tu jakiś atak na mnie jest, ponieważ tutaj informacje zaraz polecą, które być może rozwiążą tą zagadkę. No to także wiecie, różne rzeczy się dzieją. No dobra, żarty żartami. Spójrzcie na to jeszcze raz. Te linie się schodzą, to jest taki wspólny punkt, to jest jeden, że się schodzą się w ten sposób, że wszystkie, nie ma wyjątku. Jest jeden, który wydawałoby się, że jest prosty, ale okazało się po pomiarach, że jednak ma minimalny skos. Wszystkie. Nie znaleziono wyjątku. Następną taką ciekawostką, nie wiem, czy mi się to uda tu gdzieś pokazać, czekajcie. Tu jest ich więcej takich oczywiście, ale jedne się do tego lepiej nadają, chociaż wszystkie mają w ten sposób, yy, wszystkie są w ten sposób skonstruowane. Otóż, o, mamy ją, właśnie o to mi chodziło. Zobaczcie, tu jest taki, taki pas, byśmy powiedzieli, z takimi jakby śladami. No wyobraźcie sobie, że tu ląduje jakiś samolot i tu oczywiście może kołować, a tymi bocznymi drogami można go ewentualnie zaopatrywać jakimiś maszynami pomocniczymi. Tak właśnie niektóre wyjaśnienia z takich kręgów bardziej paleoastronautycznych. Ale ten drugi fenomen, ta druga taka jakby osobliwość tego jest taka, że zobaczcie, te linie, które przecinają, wydawałoby się ten, ten pas, ciągną się na bardzo duży dystans, to są setki metrów, dochodzą tutaj do rogu, do drugiej linii, i z tej linii wychodzi następny z rogu i patrzcie, on idzie do rogu następnego i w takim właśnie, w ten też gdzieś pewnie będzie tam szedł dalej. Niektóre z tych pasów już są po prostu też znikły, bo tam jest też infrastruktura, powiedzmy dzisiejsza, drogi, miasta, więc zostało to przekopane i zasypane, ale ona też tam sobie, choćby i tutaj, zobaczcie, do takiego tutaj mniejszego i tu zakręca, tu się rozchodzi. Także można tu godzinami spędzić i sobie to ten obszar cały oglądać. Jest to naprawdę niesamowite, ale nadal tu pozostaje pytanie, do czego to mogłoby służyć. Więc my sobie to odłożymy na bok, a sobie tutaj weźmiemy taki, takie zdjęcie jeszcze dla porównania. I tam widzieliście, że pokazywaliśmy różne takie formacje w kształcie zwierząt, flamingo, małpa, jakieś tam coś innego, jakiś ptak i kondor. A tutaj mamy jeszcze coś takiego ludzika. W niektórych kręgach mówi się, że jest to kosmita. Ja go wam pokazuję z tego względu, ponieważ jest, jeżeli chodzi o te figury, to jest to najgorzej wykonana z nich wszystkich, czyli taka ekstrema. Po prostu jakość wykonania tego, sposób, w jaki to zostało wykonane, pokazuje, że ewidentnie ten ludzik był o wiele później wykonany przez kogoś, kto być może próbował naśladować owych budowniczych tych dziwnych pasów czy struktur i no, dokonał czegoś takiego. To przypomina to taki właśnie cargo kult, o którym ja już też w jednym z filmów mówiłem, a którego tytuł nosi jest właśnie Cargo. Także odkładamy sobie też to na bok i zastanowimy się może, do czego takie struktury. Powiem Wam, że nasza cywilizacja no, jest cywilizacją, która opanowała różne żywioły, znaczy może opanowała tak troszeczkę na wyrost, ale my potrafimy poruszać się w powietrzu, potrafimy poruszać się na wodzie, pod wodą, no i potrafimy też nieco wylecieć w ten kosmos nasz, czyli jesteśmy w stanie patrzeć na różne rzeczy z góry. No i kiedy zaczęliśmy właśnie patrzeć na te rzeczy z góry, a szczególnie jeżeli patrzycie na to z dużej odległości, pojawiły się problemy. I aby tym problemom zaradzić, zaczęto robić coś takiego. Czekajcie, żebym się tutaj nie pomylił. O właśnie, zobaczcie. To jest taki ciekawy rysuneczek, spójrzcie na to, są takie paski. One troszeczkę inaczej wyglądają niż te linie z, mas- z Nazca i to nie jest, nie jest w Nazca. Ja tak naprawdę nie wiem akurat, gdzie to jest, ale podejrzewam, że jest to w Arizonie. Znaczy nie wiem, czy akurat ta struktura jest w Arizonie, ale w Arizonie jest na pewno ta struktura. O, tu jest taki, zobaczcie, jakby krzyż i on już się rzeczywiście tak schodzi, to nie jest perspektywa. Mamy go gdzieś jeszcze tutaj, może tu. To jest środek tego. To jest troszeczkę mniejsze, tu tak powiedzmy, tu akurat nie ma punktu odniesienia, ale to jest definitywnie mniejsze niż te linie z Nazca i rozchodzi się tu, widzicie, w takim formie takiego krzyża. Mam jeszcze jedną taką ciekawą strukturę. Czekajcie, jeszcze tu może zobaczymy. Aha, to już Wam pokazywałem. No to tutaj. Tu jest bardzo ciekawe zdjęcie, zobaczcie. Tu jest bardzo dużo takich kresek. I zobaczcie, że to również może nie tyle przypomina nam ten cały, chociaż zobaczcie, jak to jest wykonane. Również te linie się schodzą tutaj i tutaj mają takie ciekawe, no zobaczcie, ciekawe struktury, takie paski poprzeczne, tu bardziej zagęszczone, bardziej mniej zagęszczone. No i tak to wygląda. No i teraz, czyli widzicie, my nagle, nagle też tworzymy takie rzeczy.
Zachodzi pytanie, po co? Otóż, kiedy wstąpiliśmy na, czy też na taką wyżynę, powiedzmy, technologiczną i zaczęliśmy budować nasze pierwsze satelity, pierwsze obiekty, które okrążały naszą planetę, pierwsze systemy, które potrafiły z góry fotografować, okazało się, że zdjęcia były bardzo miernej jakości. I aby te, aby zdjęcia były, aby rozpoznanie, bo przeważnie stosowało się to właśnie w satelitach szpiegowskich, bo one służyły przeważnie do szpiegowania. Tak na marginesie powiem Wam, że osiemdziesiąt procent wszystkich misji kosmicznych to są misje militarne i wojskowe. I żeby, powiedzmy, te zdjęcia mogły być ostre, potrzebne były takie właśnie struktury, struktury kalibracyjne. Po to, aby satelita mógł z góry zrobić zdjęcie, my, nasza te, my jako że tą strukturę stworzymy, wiemy, jakie, powiedzmy, szerokie, jakie długie są te kreski. Zobaczcie, że one mają, są bliżej, dalej, w poprzek i tak dalej. Tu się one zwężają. To wszystko jest specjalnie po to, aby można było tego satelitę skalibrować. Czyli na przykład, żeby, żeby można było jego soczewki wyostrzyć, żeby on wiedział, yy, jaką ostrość ma z tego dystansu ustawić i też, żeby można było oceniać obiekty, które on będzie, powiedzmy, fotografował z powodu ich wielkości. To się, to się nie tylko przydaje do szpiegowania, powiedzmy, gdzie stoją jakieś czołgi przeciwnika, czy, czy samoloty, czy różne takie inne rzeczy, ale to się też przydaje do topografii i do różnych takich rzeczy. A dlaczego one są skośne? Znaczy skośne, dlaczego one się zbiegają? Po to, że zauważcie, że taki satelita nie tylko robi zdjęcia tak, ale też mogą one pod kątem być pewnym. On mógł na, albo na przykład swoim zdjęciem będzie gdzieś przelatywał i z boku, na brzegu tego zdjęcia, gdzieś tutaj będzie coś widoczne, tak dla przykładu, czyli będzie to pod takim kątem, więc trzeba, to może zaburzyć perspektywę, więc dlatego one nie są nigdy równe, żeby sprawdzić kiedy, od, od, od jakiego, gdzie, od którego momentu ten obraz zaczyna się zniekształcać. To jest wszystko się po to robi, aby ten obraz można było potem w obróbce dokładnie go wytrymować, nazwijmy to, podrasować, pod, podretuszować, po to, aby jak najlepiej, jak najostrzej mógł nam zaprezentować obiekt, który tam się sfotografował. Po to tworzy się właśnie takie struktury, między innymi, między innymi właśnie taka struktura, to jest też właśnie coś takiego, to jest, to jest właśnie służy do, widzicie, tu samochody stoją z boku, macie tutaj mniej więcej wielkość tego, to jest właśnie po to, aby Skalibrować satelitę. Wszyscy ci, którzy fotografują, to, to znają taką metodę na pewno, że są takie diagramy z, z kolorami, gdzie się fotografuje kolor, na przykład czerwony, zielony, po to, aby można było znowuż aparat fotograficzny skalibrować i powiedzieć mu, że ten czerwony, to są znormowane kolory i na przykład, że to jest prawidłowy czerwony, to jest prawidłowy zielony. <coughs> Po to, <coughs> patrzcie, no, kawa się skończyła. Po to, aby y, zdjęcia były ostrzejsze, lepsze, wyraźniejsze, więc jest to taka sprawa kalibracji. I teraz, jeżeli zobaczymy sobie jeszcze raz tutaj na te struktury, no to one bardzo mocno przypominają, właśnie są to, co ten obraz, co Wam wcześniej pokazywałem, który właśnie, i ta spirala również miałaby, zobaczcie, ona jest o wiele bardziej precyzyjna niż te wszystkie tam, niż ten ludzik, ten, ten tutaj nasz szaraczek kosmita wykonana. I jest taka hipoteza, że być może cały ten płaskowyż, kiedy wychodząc z założenia, że coś obcy tu przyjechali, zaczęli tworzyć te linie, ponieważ wysłali satelitę, ich obiekty powiedzmy obserwacyjne, które stacjonowały na, na orbicie, musiały skartografować planetę. Musiały ją bardzo dokładne mapy stworzyć, topografię, kto wie, czy na przykład nawet nie w formie trzywymiarowej, zaraz do tego dojdziemy, bo nie tylko takie struktury wykryto tam na płaskowyżu. To takie struktury byłyby bardzo pomocne do tego, znając dystans, odległość i, i właśnie te zwężenia, można było takie właśnie tutaj topograficzne historie fotografować z dokładnymi, powiedzmy, tutaj pomiarami, odległościami, wszystko to, co potrzeba do absolutnie dokładnego skartografowania planety. Także jest to niezwykła hipoteza, ale to jeszcze powiem Wam nie wszystko, bo my się tu posuniemy nieco dalej. Zobaczcie tutaj, co jest, co jest też również w Nazca odkryte, zostało odkryte. <clears throat> To też byłby obraz idealnie nadający się do e, kalibracji. Zobaczcie, jak to wygląda, takie kwadraty, koła. To już jest bardzo precyzyjna kalibracja. Gdyby, gdy, wychodząc z założenia, że jest to kalibracja, to, to się mówi jako mandala. Również takie rzeczy tam były odkryte. Jest prawie niewidoczne, ale widzicie, również taka figura idealnie z góry widoczna. Idealnie można byłoby te soczewki, ich tą optykę, powiedzmy, wyostrzyć, byśmy, byśmy to nazwali.
Następnie odnaleziono też taki fenomen. Zobaczcie, zobaczcie, to jest na pierwszy rzut oka nic ciekawego. Widzimy tutaj takie koło, koncentryczne kręgi i też na początku on jest, zobacz, tu jest, zobaczcie, tu jest jeden taki większy, mniejszy, jeszcze mniejszy i nie wygląda to, na początku nie wyglądało to ciekawie. Dopiero kiedy zaczęto się tym zajmować, wyszło, z jaką, jaką niezwykłą wiedzę musiał, musiał mieć ten ktoś, kto ten krąg narysował i po co, bo on właśnie idealnie przy, nadałby się do odtworzenia, powiedzmy, takich rysunków, jeżeli byśmy potrzebowali obrazy trójwymiarowe na przykład generować. Przejdziemy dalej, to jest znowuż ten sam krąg, jeszcze dalej i zobaczcie, to jest miejsce, w którym ten krąg jest narysowany. Zobaczcie, to jest linia tego kręgu. Patrzcie, jaka ona jest, nazwijmy to krzywa, a to dlatego, ponieważ idzie po takim terenie, powiedzmy, nierównym. Zobaczmy jeszcze dalej, jak to wygląda tutaj, gdzie ten teren jest pofałdowany i dlatego ona sprawia optycznie, optycznie wrażenie takiego właśnie wykrzywionego, jakby nieudolnie namalowanego. Jednak tego, fenomen tego, tego, tych kręgów polega na tym, że gdy spojrzy się absolutnie z góry, to jest zdjęcie wykonane z drona, ale gdybyśmy spojrzeli na niego z satelity, z góry, to okaże się, że jest on idealnie okrągły. Idealnie. Teraz wyobraźcie sobie, próbuj, spróbujcie narysować taki krąg albo trzy koncentryczne kręgi, które są idealnie okrągłe w takim terenie. Musielibyście tak linię poprowadzić, ona nie byłaby równa, ponieważ jeszcze, jeszcze cały, cały ten teren jest tak naprawdę lekko jeszcze przekrzywiony. Spróbujcie narysować tu okrąg, który pod, z góry pod takim kątem jest idealnie okrągły. Spróbujcie to zrobić. To było możliwe, gdybyśmy zawiesili w górze, gdzieś powiedzmy jakiejś wysokości, jakiegoś powiedzmy jakiś projektor, który by światłem laserowym wyświetlił taki krąg, to na ziemi te linie wyglądałyby właśnie tak. I my byśmy musieli tylko przejść, obrysować, to byśmy mieli taki idealny okrąg. Natomiast gdybyśmy tego nie mieli i chcielibyśmy to narysować, od tak sobie wymierzyć, to nagle okazuje się, że taki lud, który miał tam na terenie tego płaskowyżu Nazca w tych czasach zamieszkiwać, Czy by sobie z tym poradził? Jest to naprawdę bardzo mocno pod znakiem zapytania, bym powiedział, jeżeli chodzi o wykonanie takiego rysunku. Dlatego część badaczy jest takich właśnie też, powiedzmy, alternatywnych, bo nie oszukujmy się, jest zdania, że być może te wszystkie rysunki, które były, te linie, służyły przybyszom do skalibrowania ich systemów, powiedzmy, nawigacyjnych, w każdym razie ich systemów satelitarnych, które w to miejsce mogły, w to odludne miejsce mogły zawsze jakby zawisnąć tam na, nad tym miejscem i skalibrować swoją optykę po to, aby te mapy mogły być niezwykle dokładnie wykonywane i aktualizowane. Zobaczmy jeszcze coś takiego. Lepszy ryc niż nic. Zobaczcie ten obiekt tutaj, jak wygląda. Ma takie skrzydła, taki orzeł jakby z takim tutaj pierścieniem. Ja chciałem tutaj wam jeszcze kilka takich obrazów pokazać z takimi pierścieniami. Może uda mi się wkleić jednego z nich tutaj do, do filmu, ponieważ one bardzo podobnie wyglądają właśnie tak. To jest oczywiście też grafika. Zobaczcie, takie skrzydła i taka okrągła antena, takie oko. Ja powiem wam, że wręcz jeden z nich, to jest, który jest w tej chwili w muzeum, jest niezwykle podobny. Spójrzmy na to zdjęcie. Zobaczcie, to jest takie, taki satelita w muzeum, można go obejrzeć, są takie, po prostu widać, że to już nie jest technika. Zobaczcie, to już jest muzealny satelita. Ale zwróćcie uwagę na tą antenę tutaj, na to oko i tą właśnie, właśnie ten satelita, tego typu satelity służą do takich zadań, byśmy dzisiaj nazwali szpiegowskich, ale przede wszystkim właśnie to jest potrzebne, te, ten tutaj, ta antena tutaj z, z detektorami właśnie to kalibruje. To, to jest właśnie między, między innymi coś, co potrzebuje właśnie o tak, nie kalibruje, tylko potrzebuje kalibracji i po to wykorzystuje się właśnie te dziwne rysunki. Także widzicie, że jest cały czas ciekawie, że cały czas dochodzą różne takie teorie i mimo, że no, trudno byłoby tutaj w stu procentach powiedzieć, że jest to rozwiązanie naszej zagadki, że właśnie w tej chwili Nazca została, jakby te linie zostały ich, ich idea i ich jakby przeznaczenie, do czego, czy ich praktyczność została tutaj wykazana, to musicie sobie sami jakby rozstrzygnąć. Jednak niemniej widzicie, że mamy tutaj bardzo poważne, poważną hipotezę, która wiele nowego wniosłaby, zupełnie skierowałaby to w inny kierunek, takie badania, gdyby ktoś zainteresował się tym i poważnie na to spojrzał, bo właśnie te linie, jak i też te właśnie kręgi, czy też tego typu struktury pokazują, że wtedy te figury nabrałyby sensu. Natomiast te, tego typu rzeczy, no cóż, one byłyby tylko odpowiedzialne za, one właśnie udowadniały, że coś się tam działo, natomiast kultura, która to obserwowała, próbowała nieudolnie jakby tych przybyszów naśladować. Myślę, że na tym zakończymy sobie dzisiaj porówna- czy też spekulacje, jeżeli chodzi dotyczące tej tematyki, gdyż ja wolę to Wam samym pozostawić do przemyśleń, do przemyślenia, gdyż układanka zaczyna nabierać jakby zupełnie innej struktury, jeżeli chodzi o naszą prehistorię, gdyż jeżeli rzeczywiście byłyby to takie kalibrujące, powiedzmy, linie służące właśnie do kalibracji, to moglibyśmy wyjść z założenia, że teoria paleoastronautyczna, mówiąca właśnie o odwiedzinach z dalekiej przestrzeni jakiejś inteligencji, która tutaj dotarła przed tysiącami lat, no nabrałaby po prostu zupełnie innego sensu. Także na tym kończę. Trzymajcie się i następnego razu. Cześć.